Strefą, więc...
To co mam kupić w sumie? Dajcie znać.
Możesz kupić ostrzał w sumie. I chuj.
I Desolkowi.
Żebyśmy po prostu...
Julek też sobie kupi samoreanimację. I też kupi samoreanimację.
No.
Tracicie teren.
A maskę się jakoś ogarnie w międzyczasie. Albo kogoś ogarnie po prostu.
Chyba że ostrzał kupię.
A co ty masz teraz?
Nic.
Tam kurwa był tylko pitos i...
Ty, chyba że jeszcze pozbieramy ten i kupimy maski i ten.
Ktoś tego potrzebuje?
No patrzcie.
Do bezpiecznej strefy!
Dostaniemy kasę.
Szybko!
Dobra, ja w pierwszej kolejności kupię ostrzał.
Namierzono skrzynię z zapasami. Zabezpieczyć ją.
Tylko ten...
Nie, czekaj, byku. Kup se... Nie, byku, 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 bo ja już kupiłem.
Maskę?
No, czekaj, ja ci... Nie, masz samoreanimację.
Mamy tu skrytkę z kasą.
Tu, kasa, kasa.
Gdzie jest ten hajs? A.
Zignoruj ostatni komunikat.
Dobra, no to kupuję samoreanimację.
Lepiej mieć tą samoreanimację, bo ona nas uratuje później.
No ona jest bardzo przydatna.
Ja z tego, z doświadczenia wiem, że wygrywamy, jak mamy w zasadzie totalne gówno i tam mamy swoje bronie, to wygry.
Mam tu średni kaliber. Mam tu naboje do strzelby.
Niekoniecznie.
Wiesz co, lepiej sobie pomóc na tyle, co się da i być skupionym tak, jakby się miało gówno.
Tak, tylko pamiętam zawsze, że jak właśnie to wyglądało tak, to raczej był szybki wpierdol i nas zapieprzali niż jak nie mieliśmy takich rzeczy, no ale wiadomo.
Zaktualizowano cele. Przejść do kolejnej strefy.
Jak mamy kasę, no to lepiej kupić niż nie kupić.
Zaktualizowano cele. Przejść do kolejnej strefy.
No tak, jak najbardziej.
A dziesiątki?
Znaleziono wszystkie skrzynie z zapasami.
Ogólnie to ja bym sobie kupił jeszcze jedną maskę.
Porządna robota.
Znaczy, jedną maskę. Kupimy sobie maskę.
W ruchu! Ktoś tu był.
To może zawrócimy się?
Ja mam 6300, także
No to chodź, Miki, po maskę.
Potrzebuję handlarz.
Jak mi dasz 500, to ja też sobie kupię maskę.
Ej, to czekajcie, czekajcie.
No chodź za nami, Michniak, chodź.
Dam wam pitos.
Chociaż Miki, ten sklep już będzie strefa.
Ale dałem ci kasę.
Wziąłem to już.
Aha.
Chociaż dobra, zdążymy, zdążymy.
A. Możemy?
Tak.
Kupcie sobie, ja wam dam te 6800 i...
No, no.
Co wy macie? Teraz macie self-revive'a, tak?
Tylko no.
No to po masce sobie jeszcze macie.
Tylko szybko, szybko, szybko.
No to ja kupię maskę przecież sobie już.
Ja sobie też kupię maskę, jak mi dacie 500.
Możemy, nie wiem, możemy jakieś...
Olek, Olek.
Olek, Mati, to może kupię jakieś BSP czy coś.
Masz to kasę. Ja mam ostrzał.
Aha, to może Olek, żeby kupił...
To dajcie 500, to kupię ostrzał.
W ruchu!
Co kupić?
Może maskę, znaczy BSP, może kup BSP, bo jak mamy dwa ostrzały.
No dobra, to kupię BSP.
I chodźcie. I chodźcie bez tego.
No i dobra. No i zostawmy sobie tą kasę.
Czyli tak, mamy maskę, mamy 8 pancerzy każdy i jakieś...
Znaczy ja mam 6, ale no to i tak styknie.
Szybko to bardzo.
Mamy BSP, ostrzał i selfa. Miki, ty masz coś pod prawą strzałką?
No ostrzał.
A Michno?
Zasadniczo też ostrzał.
A. Mati?
To zasadniczo stabilnie.
Czy ty jesteś? A, jesteś Mati.
Olek, czekaj. Patrz, rzucam ci tu pancerza.
Po co?
Pancerz, więc go biorę.
Aha, bo tam znalazłeś, tak?
Tak, no lepiej mieć 8 pancerzy.
Dobra. Mati, to weź ode mnie tysiaka, tak na...
Wziąłeś, no masz teraz 7, tak? Kontrolnie.
No.
Mikołaj, ty daj tysiaka Olkowi, to co to jest kasa.
Mamy tu skrytkę z kasą. Mam tu średni kaliber.
Ej, dobra, teraz się już skupiamy na grze.
Mamy tu skrytkę z kasą.
Zbliża się chmura gazu.
Olek, wziąłeś tę kasę?
Bezpieczna strefa przeniesiona.
Wziąłem tą kasę.
Mam tu pistolet maszynowy.
Co, idziemy dalej do strefy.
Mam tu karabin snajperski.
Tak, tak.
No właśnie, nie ma co czekać.
Coś kurwa za dobrze idzie. O Jezu, jak to się skończy śmiesznie.
No. Na końcu mapy, na tym wzgórzu takim koło morza.
To może byśmy...
Mamy tu helikopter.
Tu może byśmy poszli na ten pomnik do góry już?
Tam jest dosyć ryzykowne.
Dobra, teraz uwaga, bo tu mogą być, co nie?
Chyba wystarczy.
W ruchu!
Mamy helikopter jeszcze, nie? Ale...
Pancerz Olek.
Mam tu pancerz.
A, weź tą skrzynkę zapatrzyłem.
Ktoś tego potrzebuje? Mamy tu medykamenty.
Chodźcie, bo nie ma co być tutaj na widoku. Już strefa już.
Jezus, nie chcę wchodzić na to.
Nadlatuje chmura gazu.
Kurwa.
Mam tu pancerz. Do bezpiecznej strefy!
Co, wchodzimy tu do góry?
Szybko! Mam tu pancerz.
Może.
Ja mam fulla już jak coś, więc nie musicie oznaczać pancerzy.
Aha. No chyba, że tu u góry, nie?
Chodźcie tu.
W ruchu!
No, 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 to jest dobry budynek.
Pod drzwi zamknąć.
No i tak, tu są te wejścia bez drzwi, więc...
Ktoś tego potrzebuje?
Ja wziąłem tą skrzynkę z zaopatrzeniem. To była skrzynka z zaopatrzeniem druga, czy z pancerzami?
Mam tu średni kaliber.
Zaopatrzyłem.
Dobra.
Namierzono skrzynię z zapasami.
Idę na górę.
Zabezpieczyć ją.
Aha, ty wziąłeś.
Olek ją wziął.
Ja wziąłem, tak. Czy każdy ma teraz skrzynkę z zaopatrzeniem? <laughs>
Ja nie wiem.
A.
Nie no, jedna skrzynka.
Mam tu średni kaliber.
No dobrze, jest. Znaczy, jest obalające.
A.
Ja zasadniczo jestem tak kurwa przygotowany na zamknięcie strefy, że panie, jeszcze
Ja mam snajperkę, może się z kimś
Ktoś tego potrzebuje?
mam dwa stymulanty.
będę...
Ja też. No ale...
Dobra, ja tu drabinę zabezpieczę Claymorem.
Mamy tu wyposażenie ofensywne.
Claymore rozstawiony!
Myślę, co możemy jeszcze kupić, ale...
Ktoś tego potrzebuje?
<laughs> Nic. Mamy kurwa absolutnie wszystko.
Mam tu średni
Chyba że
Możemy...
kaliber.
rozdysponuj kasę znowu, jakby zginął.
Mati, daj Olkowi jeszcze, tak
To
Teraz ja mam za dużo.
z 500, no.
daj mi 1000, to każdy będzie miał na wykupienie co najmniej jednej osoby.
No.
Tak, dobra.
W sumie to jest, nie jest głupi pomysł.
Cholera.
Dobra, ja patrzę, czy ktoś ucieka przed strefą.
Kurwa, tylko...
Mamy tu wyposażenie ofensywne.
Tam helikopter lecą.
Śmigłowiec wroga!
I chyba wzięli ten helikopter, co tu... A nie, tu jeszcze jest helikopter, jak coś.
Mamy tu helikopter.
Nad nami BSP wroga.
Nie wiem, bierzemy helikopter?
Zrozumiano.
A w zasadzie możemy wziąć helikopter i latać, wiecie, jak pojebani w tym.
No chodź, chodźcie, chodźcie, kilka razy nasz pójść.
Już?
Chodźcie, chodźcie, no.
Czekaj, bo słyszę strzały, ale to chyba na downtownie.
No to chodź, to chodź. Nie baw się w kozaka.
A Konrad miał być dzisiaj i tak średnio mu chyba wyszło.
Działa mu w ogóle ta konsola?
Tak. No tak.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
To ja w tej sytuacji może pójdę, oddam konsolę do czyszczenia, skoro sezonu nie ma teraz.
No, a to tak, jeden dzień tam, nie?
Jeden dzień, to zasadniczo dla mnie to już bez różnicy, kurwa, więc cały dzień w pracy, no to wiesz.
Nie ma tragedii.
Dobra. Chodźcie.
No nie jest to najlepszy pomysł moim zdaniem, ale dobra, zaufam wam z tym helikopterem, bo ostatnio z tym helikopterem wyszło, że wygraliśmy, więc...
Chociaż.
Będę nas osłaniać podczas jazdy.
No, jeszcze mamy ostrzały, które możemy na przykład na kogoś zarzucać, ale...
I BSP.
A, no, w sumie tak.
Będziemy się trzymać końcówki strefy. Tak jak to zawsze było.
Tylko potem trzeba już po prostu, wiecie, bo to, o Jezu, to się skończy na jakimś otwartym terenie, to w sumie na jakąś skałkę trzeba skoczyć, czy coś w tym stylu, nie?
13 teamów.
Tak, żeby się ukryć.
No i lubię skałka.
Tak.
No albo ten domek, on jest w strefie?
Wielka skałka.
Nie, on nie, znaczy jest na granicy. A pomnik? Tak, pomnik. On też nie jest w strefie.
No pomnik właśnie... Pomnik jest tu.
Aha, to może byśmy tam wylądowali i siedzieli na tym pomniku na górze?
Nadlatuje chmura gazu.
O, tu spadochroniarz.
Wrogowie! O tam!
Spróbuj strzelać do niego. Nie, myślę, że lepiej będzie, jak będziemy latać, mimo wszystko.
Bezpieczna strefa nie jest bezpieczna.
Mamy maski, możemy nawet
Tu robią
Szykować się do walki.
w...
zabezpieczenie, tak?
Wrogowie! Tutaj!
Ta, no. Żółte.
Kurwa przewagi, że to jest. Dobra, to
Także przydałoby się ją
Tu jest
runda
wykorzystać.
koleś.
zasadniczo już powinna być właściwie wygrana przez nas.
Tam jest też spadochroniarz.
Ja to poważnie.
Wrogowie! Tutaj!
No chyba, że nas zajebią, ale...
Jeśli ja nie nadjebię jakiejś maniany, kurwa, i wylecę poza strefę, to będzie kurwa dobrze.
13 teamów, 33 osoby.
No, tak będziemy latać jeszcze przez 3 minuty, spoko.
Niech się powybijają. To z daleka lata.
O kurwa.
O nie.
Wyskakujcie. Wyskakiwać.
Dobra, gdzie lecimy?
Gdzie lecimy? Dobra, to no dawajcie na pomnik.
Na pomnik? Tam są, tam są, tam są na pomniku! Nie lećcie tam,
Oj.
Ale na górę.
nie lećcie tam.
Dobra, ja lecę tu.
Kurwa. Pierdolę.
No i kurwa leży. Ja pierdolę.
No tak się kończy niestety latanie helikopterem.
Ale jak on mnie trafił? Ja pierdolę.
Witamy w Gułagu.
No i chuj, no i mieliśmy zajebiste sprzęty, których nie
Jeśli uda wam się przetrwać, to zasłużycie na wolność.
No mówiłem, że tak <laughs> będzie.
wykorzystaliśmy w ogóle.
Walka właśnie się rozpoczyna. Przygotuj się, żołnierzu, kolej na ciebie.
Nie wierzę w to. Przecież on mnie kurwa ledwo widział.
Twój kompan przegrał walkę. Odsyłamy go do bazy. Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to chodzisz.
O kurwa, idź tu
Dobra, wygrałem.
Osłona ich albo przechodź cel.
Wiem.
Żadnej
Idę.
Miki, a nie masz tam sklepu, nie?
litości dla wroga, zrozumiano?
Nie.
Wracasz do służby.
Gdzie ty jesteś? Już do ciebie lecę gdzieś, coś, jakoś.
Ładujemy ostatni transport, kończ walkę. Jesteś ostatnią żywą duszą.
Możeś się pospieszył, kurwa.
No i chuj.
Do roboty.
No, Mateusz, starałem się tam sobie.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
No i jak może zająć kurwa kliknięcie 4 razy klawisz?
Wróg pojawił się w okolicy.
Ale wiedziałem, że tak będzie.
O kurwa. Nie masz kurwa naładowanego byku?
Nie.
Kurwa. Zróbcie sobie chociaż jedną klasę, proszę was.
Będą na stacji. Znaczy na tej. Nie, no nie ma co tego.
Nad nami BSP wroga.
O, Konrad Kuś jest online. Niepotrzebnie coś tak wybiegłem. Mogłem poczekać chwilę, bo mimo wszystko. To nie był bezpieczny sklep, jak oni spierdalali ze strefy.
Kurwa, nie mogłeś po prostu szybciej to zrobić. To też.
Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra, i tak mam pierwszą rundę, kurwa, już mam miejsce, nie jest źle.
Psst. Tak, nikt nikogo nie zabił, tylko Olek w gułagu. O. Olek.
Dobrze.
<laughs> Jakie to było kurwa komiczne.
Ale skurwol z ciebie jest. Spróbuj mu tą wziąć. Amunicję. Bo on miał.
Nie, pierdolę, boję się.
Masz szybsze czołgi.
O, koleś wziął chyba.
Nie,
Jakiś?
Nie.
przecież on nie żyje, przecież to padłoby na...
O. Aha.
Idź szybko, ale potem.
No idź szybko.
Idź, wracaj do krzaków. Weź sobie tarczę na drugą. Co, że...
Dobra, nie ma tego RPG. Pancerz.
Szkoda, że nie wziąłeś tego jego torby na pancerza, no ale chuj.
Cicho tam.
Zbliża się chmura gazu.
To jeszcze kurwa wygra.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ten Molek wyjdzie z 16 killami.
Idź do pracy, zostaw, zapalmy papieroska.
Czy mogliśmy im... Mieliśmy dwa ostrzały kasetowe i chuj.
Dobra, za 7 sekund idę.
<laughs> Tak między kamieniami, Oluś.
No to debile tam stamtąd będą, o oczywiście kurwa, no tam już widzę chuja.
Wrogowie!
No musisz
Znowu się
Tutaj!
jakoś szybko pobiec, no. Może bardziej na prawą stronę niż na lewą, bo oni tam się strzelają.
Zbliża się chmura gazu.
Cichutko, cichutko.
Mistrz kamuflażu.
Kurwa.
O.
Przetrwało mniej niż 25.
No niestety.
Dobra, nie było źle.
Dzielnie walczyliście.
Pierwsza runda, szóste miejsce.
Wracać do bazy na odprawkę.
Czemu Mikołaj opuściłeś grupę?
Aha, sorry. No tak, dobra, już idę do was. Jestem.
Tak, znowu jak małpa. Tak, znowu twój stary. Kurwa, z chęcią bym sobie zrobił taką nockę do 9 rano. No cóż.